Wilki, słyszałem.
Do tego jest ten, trąbka do odstraszania wilków.
Tak.
I flara też odstrasza, nie? Ale flary nie wzięliśmy.
Tylko że wcale ich nie odstrasza, bo żadne wilki w tej grze nie istnieją. Ale jak do tego doszło? Cofnijmy się na chwilę w czasie o jakieś 30 minut. Podczas streama Dementorki zdecydowaliśmy zagrać we trójkę w peak.
Co tam, Kubuś? Dawno się nie słyszeliśmy.
No, jakoś tak wyszło.
No, co tam, co tam, co tam?
A nic.
<laughs> Aha, nie uwierzysz, ja też.
Pracuję.
Halo?
A, H. O!
<laughs>
Halo?
Halo? Cześć, co kurwa?
A co?
Wy mnie wała robicie, czy co się dzieje, kurwa? Halo?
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 Ale kto mówi? Danuta?
Mariusz?
A, jak ci kurwa Mariusz?
Z Piaseczna.
Skąd kurwa?
Z Piaseczna.
Mariusz?
No, a ty?
Karol.
Z Gliwic.
Tak, no, Mariusz.
No. No, z Piaseczna.
A, Karol z Gliwic.
No.
No.
Boli mnie potylica.
Mnie boli polityka.
<laughs> O.
Dobra, zatrzymajmy tę karuzelę śmiechu.
Odpalam peak.
Dora, o co chodzi w tej grze?
Zaraz ci powiemy.
Jako że ja i Natalka już trochę graliśmy, a Karol nie miał okazji, to stwarzało nam to fajne pole do lekkiego, spontanicznego naszpącenia. Ogólnie musisz jak najwięcej trików zrobić, tak jak na deskorolce kiedyś w grach trzeba było.
Co?
Fikołki, salta i punkty zbierasz.
To tu się wchodzi na górę, czy kurwa na desce skacze?
Nie no, na desce skaczesz.
Nie, w sensie musisz triki robić, ale bez deski.
No.
Znaczy jak znajdziesz deskę, możesz na desce.
Czy co? New Island in 22 hours? To co?
Invitate.
O, dostałem.
Bo masz różne wyspy latające. Skyblock taki.
Ja pierdolę, ale się pogubiłem.
I jak coś...
No, na Minecrafcie też masz Skyblocka, nie? To tu masz podobnego i masz nową wyspę, co chyba
No, no, no.
<clears throat> To 24 chyba właśnie jest, no.
24, nie wiem.
Kordzie.
To jest czat w grze?
Bez kitu, bez kitu.
<laughs> Hej!
Hej. Słychać mnie?
Słychać cię.
Ej, ja was nie słyszę. Teraz was słyszę.
O, cześć.
Cześć!
Cześć.
Pokaż, co masz na paszporcie? Skąd jesteś? Z Arstocki czy skąd? Arstocka?
Ja z Piaseczna.
Ja pierdolę.
<laughs> A ja z Gliwic.
<laughs>
What the fuck? Oj, to jest przerażające. Jak chcesz się zobaczyć, tutaj lustra są.
<laughs>
Chodź, Karolek. Pod R masz fajne emotki. Masz na przykład śrub, możesz zrobić.
Ta emotka na dole na przykład będzie potrzebna do trików bardzo, żeby te flipy zrobić. To musisz się dobrze rozpędzić, pa.
No musisz... Przytrzymaj R.
Cyk. Dobrze timingowo trzeba.
Trzymać?
Nie no, tańczysz, bo to my...
O.
O, i ta emotka będzie potrzebna do trików.
Patrz, na przykład teraz z fotelu spróbuję zrobić ten.
O.
Patrz.
Oj, nie udało się.
<clears throat>
Pa, cyk. Nie wyszło.
Tutaj masz ściankę wspinaczkową. Chodź sobie, możesz przetestować. Wchodzisz sobie i masz takie coś właśnie jak stamina. I musisz tak wejść, żeby ci stamina nie spierdoliła, bo stamina ci spierdoli, to spadasz.
Typa, wszedłem.
Super. No idź, kurwa. Jak przytrzymasz prawym, to wyciągasz rączkę. W taki sposób możesz pomagać, że patrz, jak na przykład Kuba właśnie idzie i nie wiem, stamina mu się kończy.
No, no, no. A mogę się zrzucić?
Pomocy!
Przytrzymaj rękę i patrz, i wtedy pomogłeś mu wejść.
O, dzięki, dzięki.
Emotki.
O, można żółk. A, dam radę.
Ej, gagatki!
Don't touch me there, this is my no-no square.
No, no, no.
<laughs> No, no, no.
<laughs>
Hej, pa.
No.
Now watch me whip.
Watch me, na, na.
Nie!
A patrz, teraz patrz, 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 patrz.
Nie, Boże.
Way.
No, no, no.
Way.
<laughs>
Na, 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 na.
Way.
Way. Na, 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 na.
No jebani.
A.
Fajne. Daję okejkę.
Tutaj masz bieżnię, jak jesteś za gruby, to możesz tutaj trochę schudnąć.
Nie działa.
Bo podczas gry ogólnie jesz i normalnie możesz tyć.
Będziecie mi na bieżąco tłumaczyli, bo to jest za dużo.
Dobra.
Oczywiście bieżnia w lobby nie ma żadnego zastosowania. No skoro już na wstępie udało nam się trochę naszpącić i oboje to podłapaliśmy bez wcześniejszych ustaleń, to postanowiliśmy iść w to troszeczkę dalej.
Halo!
Halo?
Halo?
Halo!
Ej, wy też nie dolecieliście?
Stachu?
<laughs> Tak! Ej, kurcz!
Jakiś loading mi się nie załadował do końca.
Halo?
Ja już od razu biorę ten jedzonko.
Co jest?
Mam linę i wodę. Craftować to trzeba.
<clears throat>
Lina się do craftingu przyda. A z wody co można było robić?
Jak garnek się znalazło, to do garnka wlewasz wodę i można podgrzać jedzonko.
Bez kitu.
<clears throat>
O, pluszak jest potrzebny. Możesz go wziąć. On się na drugim stage'u przyda.
<laughs>
Pog, bo rzadko się respi.
Widzisz?
Lara, kompas. O kurwa.
O, masz kompas? Kompas też weź.
O, i trąbkę ma.
<laughs>
Ale lucik się trafił.
Komu zagrać na fujarce?
Trąbka się przyda, bo jak masz przeciwników, jak masz węże jakieś, to normalnie możesz je zająć i ten, i nie atakują cię wtedy.
Też potrzebny.
To nie wiem, czy flarę brać, bo flarą się broniliśmy normalnie.
Guidebook, co to jest?
To chyba trąbka wystarczy, nie?
Nie, to tak, wyrzuć flarę, wyrzuć. Ej, to jest poradnik, to możesz wywalić, to niepotrzebne. Widzisz tego, ten? Nie podchodź do tego kolczastego. On się nie obudzi, ale jak podchodzisz za blisko i to ten, no to wiadomo, kuje cię, ale może cię na hita zdjąć. Tylko normalnie cię pożera, stary. O, patrz, rusza się!
Węży i niedźwiedzi też w tej grze nie ma, a ta kolczasta kula po prostu stoi i uderza cię, jak jej dotkniesz. Ale oczywiście dla niepoznaki trzeba było też przemycić kilka prawdziwych porad.
Lollipop.
Tak, jak zjesz, to masz fazę.
No, a później cię bije to.
Biorę to. <laughs> Co to jest?
No.
To jest takie coś, że jak się wspinasz, to możesz sobie to wbić w skałę i chwilę odpocząć na tym. Pluszaka wziąłeś?
My już znamy.
Wziąłem.
Dobra, dobra, git.
Tak, pluszaka trzymaj, pluszaka trzymaj.
Z tego co wiem, to pluszak przydaje się jedynie do achievementu, który dostaje się za przejście z nim gry. Content sprowokował mnie do włączenia nagrywania, więc ciąg dalszy możecie zobaczyć już z mojej perspektywy.
O kurwa, kolczak, kolczak.
Świnimy się.
Oj.
A jeszcze to jest!
Mgła, bez kitu.
Mgła, zapomniałam o tym.
Mgła jest przewalona.
Kłam.
Pluszak chyba też pomagał na mgłę, nie?
Musimy jak najszybciej. Nie pamiętam. Bo to było tyle kurwa inside'ów to jest.
Chcecie sport drink?
Piję, kurwa.
I...
O kurwa, kolczak!
Mariusz Kolczak.
Dobra, zagram mu.
No.
Gdzie jest?
<clears throat> Czekaj, bo on się ruszy.
Hold your horses, hold your horses.
Dobra, ale chyba... Dobra, nie, patrz, nie obudzi się, ale mamy kurwa ST. Ale to... <gasps> Meduza!
Esz? O!
Ja ale wszystko nas zeżre.
Dobra, bo to nas zacznie gonić. To lepiej nie. Ty, a tędy, tędy, patrzcie, patrzcie, patrzcie tędy, patrzcie tędy.
Dobra, ja w...
A, okej.
Dobra, dobra, patrzymy, patrzymy, patrzymy.
<laughs> Widzę, widzę, no.
<laughs> Zagraj, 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 zagraj!
Uwaga tutaj na tego.
Dobra.
Ale fart, żaden jeszcze się nie obudził.
No bo trąbka, trąbka, trąbka.
Zajebiste.
Oj, nie dmuchaj.
Bez kit, to chyba ciężko będzie. Nie, trzeba obok niego przejść. Tędy, no.
Tak.
Oj.
Ała.
Co to kurwa było?
<laughs> Chyba spadł.
Jakiś Indianin poleciał.
O!
Czekaj, bo tutaj jest, tutaj patrz, tutaj damy radę. Patrz, bo tutaj, patrz, tutaj masz
No, damy radę. Dobra,
Dam radę.
taki, patrz, tutaj jest taki, nie wiem, gzyms, że sobie możesz stanąć.
widzę.
Taki Gzyms.
Rel. Czemu mi połowę staminy zabrało już?
Mariusz Gzyms.
Bo pewnie shiftujesz pewnie, a shift to... Aaaa!
<laughs> O kurde.
<laughs> Ale poleciała!
O no.
Czy ona padła?
<laughs> Nie wiem. Żyjesz?
Ale echo. Halo!
Ja PD.
Danuta? To ty? Ej, bo jakieś upiory tutaj. To chyba duchy zmarłych z tej góry, wiesz?
Lipa.
Oni nas na manowce chcą zwieść. Na manowce, słyszysz?
Bez kitu.
To jest fake.
<laughs> No. Każą zejść. Każą skakać.
Tak.
Zaraz się zrespi jako duszek. Jak my wejdziemy na górę, to tam możemy ją zrespić. Tylko trzeba wejść na górę. <laughs> I nie spać, uważaj, bo się zsuwa.
O, widzę ją. <laughs>
O! <laughs>
Cześć!
O, cześć! Wilki, słyszałem.
No to do tego jest ten, trąbka do odstraszania wilków.
Tak.
Nie, flara też odstrasza, nie? Ale flary nie wzięliśmy.
Myślę, że to można nazwać punktem kulminacyjnym pranka, bo Karol tak się wkręcił we wrogie potwory, że zdawało mu się, że słyszy wilki. Może w grze jest zaimplementowany dźwięk wilków, ale takowe na pewno nie istnieją.
Kubuś, chyba musisz mi żarcie rzucić.
Nie mam żarcia. Wyciągam ci roneczkę.
Ale nie, czekaj.
<laughs>
<laughs>
Nie!
Oj, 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 oj. O no, no.
Karol umarł jak coś.
A, dobra. To ja was zrespię. Idę.
Cześć. O, <laughs> Karol, cześć.
Hej!
<laughs> Cześć.
Cześć! Ej, wiesz co, teraz będziemy jak ten diabeł i anioł w twojej głowie.
Jejku.
Ja jestem diabłem.
Bez kitu.
Dasz radę, dasz radę.
Nawet taki kolor.
Już troszeczkę, jeszcze troszeczkę.
Nie dasz rady. Skocz,
Chodź,
<laughs> Czekaj, bo tu jest ten, ja nie mam trąbki.
skacz, skacz!
Ej, to jak my sobie poradzimy na drugiej tej, jak Karol z trąbką zginął?
A.
Przecież na tamtej drugiej też jest
A
I
ten.
my nie uzyskamy itemów?
pluszak. Nie, właśnie.
I pluszak!
Pasowało, patrz, jestem czerwony jak szatan, a ty jesteś zielona
No, pasuje.
jak kurwa groszek.
A ja lubię groszek, tą skały
Ej, oddalcie się trochę i zobaczcie, czy tędy wejdę, czy tędy jest jakaś trasa.
Ciężko powiedzieć, bo jest ten, ale nie wiem, czy tam potem wejdziesz, bo tutaj możesz, faktycznie, tutaj
Chyba tamtędy nie wejdziesz.
A, bez kitu widzę, no.
masz o wiele lepsze.
No.
Widzę. O, antidotum. Dobra, wskrzeszam was, uwaga.
Tyle nie pamiętam. Dobra, dobra, ja nie słyszę, ja słucham góralskich piosenek.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Dzięki.
Zbieraj mi strun.
Ej, to teraz jak nie mamy pluszaka, to trzeba tam ręcznie się wspiąć. Na tym etapie trollowania już prawie nie było, więc zobaczycie tylko, jak pospadaliśmy. Wybacz, Karol, ale to naprawdę była świetna okazja na pranka.
Nie będzie nie.
<laughs>
No już się zatrułam, pozdrawiam.
Gdzie teraz? No, co za debil.
Purchawa!
No nie widziałam jej!
<laughs>
Ktoś mi powiedział, kurwa, o kurwa druga, umieram!
<laughs> Pole minowe. Czemu od nowa?
Umieram! Umieram, zabiła mnie pruchawa, papa.
Daj bandaż.
Ono.
Super było.
Wait.
<laughs>
O patrz, the fog rice. Rice, rice.
Kurwa, faktycznie. Idziemy tam w dół i tam inną drogą, czy jak?
Slices. Nie mam pojęcia.
Oho, widzę, jak się podnosi mgła. Chyba.
Pog?
By się śpiewać tak.
Ej, bo tu nie ma
O! O!
Lato, lato.
Gdzie ty jesteś? Eo!
Wait.
Gdzie ona kurwa jest?
Way.
Pod obłoki pytam
Ej, wey!
Way.
wszystkich, kto tu mieszka.
Od dołu możesz zahaczyć o górę?
Nie mogę.
No ale ja ci spuszczę w dół i wejdziesz po niej.
To dawaj. Może sięgnie.
No to...
Jak sięgnie, to ta.
A jak to się robi?
Scrollem.
Sięga?
Sięga, no. I tam zahacz tylko o ziemię. O, pog.
Dawaj.
<laughs> Bo ja mam swój mały
Spadam.
Dobra.
świat, taki, w którym jest mi dobrze.
Dobra, jednak nie, jednak nie, jednak nie.
Ja tak.
Dobra.
O kurde.
Spadłeś?
Tak.
No ja pierdolę.
Ono. Ono. O! Żyję.
Ty to ci wyrzulam. Tylko musisz do mnie jakoś dotrzeć. Dasz radę?
A.
Nie, nie bij.
O. Dalej Karol niestety utknął w martwym punkcie, więc postanowił po prostu zrezygnować. Później zagraliśmy jeszcze jedną gierkę, więc jeżeli chcecie ją zobaczyć, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na tym kanale, aby was ten film nie ominął.
Gamy brudu, Wardęga,
No łap się.
Oj.
to nasza paczka
Dobra, wiecie co? Nara.
Och.
Ja...
Dobra, chyba nie żyję. Nie żyję jeszcze, jakim cudem?
Dobra, już skończyłam
Żyjesz, żyjesz.
Ja dalej spadam?
śpiewać. Słyszycie mnie, kochani moi? Słyszycie mnie?
Ej, zawiesiłem się.
No.
Super.
Bez kitu, ściąłeś się.
O, no w końcu.
No, trochę rip, no i rip. Trzeba będzie od nowa.